Ukochani w Chrystusie Panu siostry i bracia, kolejna środa popielcowa w naszym życiu, kolejny Wielki Post, który dzisiaj się rozpoczyna, kolejny czas nawrócenia i szczególnej łaski, której Pan Bóg udziela nam właśnie w Kościele. To dlatego cyklicznie co roku przeżywamy ten czas, aby przypomnieć sobie, kim jesteśmy i dokąd zdążamy. Abyśmy spoglądali w niebo i pamiętali, że tam jest nasza ojczyzna. I to, co robimy tu na ziemi, ma nas tam zaprowadzić. Mamy sobie przypomnieć, że przecież Jezus umarł za nas na krzyżu i zmartwychwstał dla naszego usprawiedliwienia. I od tego momentu każdy z nas ma szansę na to, żeby do nieba wejść. Ale nie wejdziemy tam do nieba na siłę. Jeżeli ktoś nie chce, to tam nie trafi. Jeżeli ktoś się nie zaangażuje, to zmarnuje tą szansę, o której dzisiaj mówi też święty Paweł w drugim czytaniu. Pan Bóg nikogo do niczego nie zmusza, ale daje szansę na to, abyśmy mogli to swoje życie przeżyć inaczej. I Wielki Post jest czasem takiego właśnie nawracania się, kiedy szczególnie to słowo będzie często używane. Nawracanie się, czyli zmiana swojego sposobu myślenia, swojej mentalności, swojej głowy, tego, czym się w życiu kierujemy, tego, co dla nas jest ważne. Byśmy, rezygnując z wielu rzeczy, mieli właśnie więcej czasu na to, aby się nad sobą zastanowić i, i podejmować właściwe decyzje. Te trzy praktyki, o których zawsze słyszymy w Środę Popielcową, czyli modlitwa, post i jałmużna, dobrze to znamy także i z katechizmu, ale tak jak wszystko, można sobie pewne rzeczy tak wytłumaczyć, tak przekręcić, tak po swojemu zinterpretować, żeby właściwie nic się w naszym życiu może w tym czasie nie zmienić. Ale jednak kiedy wykorzystamy szansę, może dokonać się bardzo wiele. Wszystko tak naprawdę zależy od nas. Jest taki moment w Ewangelii, kiedy Jezus był ze swoimi uczniami, kiedy wraca, był z niektórymi ze swoich uczniów, z niektórymi z apostołów, kiedy wraca, okazuje się, że jakieś zamieszanie, że przychodzi pewien ojciec, który chciał, żeby apostołowie wyrzucili złego ducha z jego syna, ale nie potrafili. Dopiero Jezus, kiedy przyszedł, powiedział: milcz, wyjdź z niego, i ten duch zły odszedł. I później apostołowie pytają się Jezusa, dlaczego im się to nie udało, a dlaczego Jezusowi się udało.
I Jezus odpowiada im w takie słowa, że ten rodzaj złego ducha można zwalczyć tylko modlitwą i postem. Zobaczcie, czyli te dwa z tych trzech, dwie z tych trzech praktyk religijnych. Pytanie jednak, żeby, żeby dobrze to zrozumieć, pytanie, które warto sobie zadać, to brzmi następująco. Czym ja się w tym wszystkim kieruję? Po co ja chcę to robić? Intencja mojego działania jest w tym wszystkim kluczowa i ona pokazuje, co się dzieje tu w sercu. Bo kochani, to nie jest tak, że jak mamy szczęście, to spada na nas z nieba coś dobrego i wtedy jesteśmy super, albo jak mamy pecha, to spada na nas coś złego i wtedy stajemy się nieznośni i źli. To tak nie działa. Zawsze to, jakimi ludźmi jesteśmy, jak reagujemy w konkretnej sytuacji, w danej chwili, zależy od tego, co jest tu w sercu. I właśnie dlatego czas Wielkiego Postu jest nam dany, byśmy właśnie mogli wrócić, powrócić do źródła. Byśmy mogli przyjrzeć się temu, co w tym sercu tutaj się znajduje, jakie są moje intencje, jaka jest moja motywacja, dlaczego robię to czy tamto, dlaczego chodzę do kościoła, dlaczego się modlę, dlaczego spełniam takie, a nie inne praktyki. I jeżeli dobrze pewne rzeczy sobie ogarniemy, jeżeli sobie znowu poustawiamy, na jakiś czas to wystarcza. Wiadomo, diabeł nie odpuszcza i będzie nas znowu zwodził, więc za jakiś czas znowu gdzieś się pogubimy. Ale chodzi o to, żeby wracać. Po to cyklicznie co roku przeżywamy ten święty czas Wielkiego Postu, czasu nawrócenia i czasu łaski. I teraz zobaczmy, spróbujmy wejść w mentalność tego świata odnośnie właśnie w kontekście tej dzisiejszej Ewangelii. Co nas tak najbardziej w tym świecie pociąga? Czego byśmy tak naprawdę chcieli? I tak naprawdę zły duch nas wprowadza w taką mentalność ludzi, którzy myślą, że są pępkiem świata. Pycha. Pycha. Ja jestem najważniejszy. Ja myślę o sobie. Więc wszyscy mają jakby do mnie jakieś sprawy, to mają przychodzić, bo ja dopiero będę potrafił wszystkim pomóc. Jestem tym, który najlepiej wie, co jest dobre, a co złe. Zawsze moje zdanie jest najważniejsze. Nieważne, czy mam wykształcenie, czy nie mam, czy, czy znam się na jakichś rzeczach, czy nie. W moim mniemaniu ja zawsze znam się najlepiej na wszystkim. To jest właśnie niebezpieczne, taka pycha żywota, która w człowieku jest. I człowiek tak naprawdę nawet wobec Pana Boga nie jest w stanie się ukorzyć, bo, bo to jest taka podobna sytuacja do, do, do tej takiej Ewangelii, w której przychodzi dwóch ludzi do świątyni. Pan Jezus daje taką, taką przypowieść. Faryzeusz i celnik. I faryzeusz, który przychodzi, który mówi właśnie: Panie Boże, ja Ci dziękuję, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, oszuści, cudzołożnicy, albo jak ten, ten celnik, który tam gdzieś za mną jest. Nie? Ja robię wszystko tak, jak trzeba.
I teraz zobaczcie, właśnie wymienia to, co, że pości dwa razy w tygodniu, że daje dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywa i tak dalej, i tak dalej. To była właśnie mentalność faryzeuszów, którzy myśleli, że wypełnianie prawa, litery prawa, to jest jakby wszystko, że tam było ponad sześćset różnych przykazań i oni teraz, jeżeli to pewne rzeczy sobie tak poustawiali w życiu, tak sobie zinterpretowali, że im się wydawało, że oni są już idealni. A pycha tylko narastała. Kiedy Pan Jezus pewne rzeczy pokazuje, zwraca uwagę, kiedy chce nimi wstrząsnąć, oni nie odbierają tego w ten sposób, nie, nie próbują tego przemyśleć, tylko zaczynają widzieć w Jezusie wroga. I do dzisiaj świat w Jezusie widzi wroga. Zobaczcie, kochani, tak właśnie jest. Spróbuj tylko w swoim życiu coś o Panu Bogu komuś mówić. Spróbuj w pracy, czy gdziekolwiek jesteś, żyć inaczej. Tak jak uczy tego Chrystus. Zobaczysz od razu, z czym się w życiu spotkasz. Teoretycznie jest wolność, teoretycznie wszystko jest dozwolone, ale jeżeli będziesz chciał czy chciała żyć po Bożemu i będziesz pokazywać, będziesz taką solą, będziesz taką właśnie solą wokół dla tych, którzy z jednej strony niby mówią, że są wierzący, ale z drugiej strony robią wszystko na opak. To jest, kochani, pierwsza rzecz. I dlatego w takiej sytuacji trzeba nam właśnie spojrzeć trochę inaczej. Dlaczego tak się w moim życiu dzieje? Ta pycha żywota, która we mnie jest. I do czego ona mnie dalej prowadzi? Ona mnie prowadzi właśnie też do tego, żebym widział tylko siebie. Zaślepia mnie. I dlatego jestem taki nieczuły na innych. Kiedy coś ja dostaję i nagle, nie wiem, teraz rewaloryzacja, jakieś wyższe tam czy emerytury, czy, czy teraz pensje idą w górę i tak dalej, to zawsze mi mało, zawsze mówię, że dlaczego ja dostałem tylko tyle? Dlaczego wszystko jest takie drogie, a ja mam tak. Natomiast kiedy sytuacja jest odwrotna, że ja mam coś komuś dać, to, to wtedy powiedzmy, przecież, przecież ja dużo daję, nie? Tak chociażby prosty przykład na tacę, rzucę złotówkę i mówię, ja nawet dziesięć złotych, tak? O, papierkowy daję, papierkowy, nie? Co kupisz teraz za dziesięć złotych? Co kupisz za dziesięć złotych? Jeżeli przychodzisz do mnie po pomoc i ja bym ci dał dziesięć złotych, to co, odszedłbyś czy odeszła zadowoleni? Byłaby to jakaś pomoc? Ale w mentalności gdzieś jest, nie? To jest właśnie to. I tak samo właśnie kwestia tej obłudy, takiej udawania modlitwy, że nawet jak przyjdę tutaj, nawet jak jestem, że jest bardzo wielu ludzi, którzy gdzieś latają, jeżdżą po całym świecie, bo tu jakiś przyjechał znany, znany kaznodzieja, tam jakiś mistyk, tam jakiś charyzmatyk i ludzie tak jeżdżą, ale, ale w ich życiu nic więcej się nie zmienia. Oni jeżdżą, oni owszem, oni będą pobożni, ale wiary tam nie ma.
I właśnie czas Wielkiego Postu jest po to, aby do nas to dotarło, abyśmy coś w tym wszystkim zmienili. Że to, co robimy, to nie jest tak, żebyśmy nie robili, żebyśmy się nie modlili, żebyśmy nie chodzili do kościoła, żebyśmy nie pościli, żebyśmy nie, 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 nie dawali jałmużny. Nie, mamy to robić. Jak najbardziej to, to, to nas w jakiś sposób musi czasami zaboleć. Taka na przykład jałmużna. Na swoje jakieś, jakieś, jakieś swoje zachcianki, zobaczcie, jak często lekką ręką potrafimy wiele pieniędzy wydać. Ale jak trzeba komuś pomóc, no to o, to już się trzy razy zastanowię, czy, czy tego, bo przecież to są moje pieniądze, nie? A właśnie na tym to polega. Jałmużna gładzi grzechy. Dlaczego tak się zachowujemy? Właśnie ta pycha, która w nas jest, ta chciwość, która w nas jest, ona na co dzień daje o sobie znać. A jałmużna jest takim jakby, jakby przeciwieństwem tego, że ponieważ ciągle, jak, jak myślę o sobie, stąd są moje grzechy, bo chciałbym wszystko dla siebie zagarnąć, to w tym momencie ja mówię, robię coś odwrotnego. Daję od siebie. I że właśnie im bardziej mnie to zaboli, tym lepiej. Im bardziej jakby oddam coś komuś, podzielę się, tym bardziej to przynosi dobry owoc. Ale żebym tego nie robił, żeby się pokazywać, żeby mnie inni widzieli. Jakże wielu jest takich, którzy też czasami pomagają, jakiś tak zwani sponsorzy różni, ale oni to robią po to, bo oni sobie robią reklamę, żeby dobry P R zrobić wokół swojej firmy i tak dalej. I, i tak naprawdę tylko na tym mi zależy. A Pan Jezus mówi, jeżeli tak robisz, otrzymałeś już swoją nagrodę. Jak chcesz, żeby cię ludzie pochwalili, to cię pochwalą. Ale za tym nic więcej nie pójdzie. Ale jeżeli robisz pewne rzeczy nie po to, żeby się pokazać, tylko dlatego, że tu w sercu czujesz potrzebę tego, bo twoja mentalność się zmieniła, bo nie jesteś nastawiony na siebie, tylko jesteś nastawiony na Pana Boga i dzięki temu chwytasz się tej łaski, którą On ci daje, którą rozgrzewa twoje serce i kiedy twoje serce się zmienia, wtedy dokonuje się nawrócenie. Zmienia się twoja mentalność, przestajesz się skupiać na sobie, zaczynasz żyć dla innych i nagle doświadczasz tego, jak życie jest piękne, jak wiele pięknych chwili w tym życiu jest. Przestajesz narzekać, ale dostrzegasz swoich najbliższych i nawet jak nieraz nic nie masz, to widzisz, że jesteś razem z kimś, kto jest ci bliski i dlatego jest pięknie i dlatego chce się żyć, bo jest dla kogo. To jest, kochani, mentalność miłości, to jest mentalność chrześcijanina. I właśnie o to chodzi, żebyśmy o tym nie zapominali, bo jeżeli nie będziemy do tego wracać, jeżeli nie będziemy wchodzić na tą właściwą ścieżkę, która ma nas zaprowadzić do nieba, jeżeli swoim życiem nie będziemy pokazywali Jezusowi, że chcemy z Nim być, że chcemy do tego nieba wejść, To zmarnujemy tą łaskę. Ona gdzieś nam ucieknie, już diabeł to przypilnuje, żeby tak się stało. Żebyśmy się pogubili, żebyśmy nie wrócili, żebyśmy się gdzieś zajęli czymś innym, żeby nasza mentalność była w innym, innej stronie, w innym, w innym końcu. Nie pozwólmy na to. To życie, którego teraz doświadczamy, czy tego chcemy, czy nie, szybko minie. Taka jest rzeczywistość. Dobrze to wiemy i mamy więcej lat, tym widzimy, jak czas coraz szybciej gdzieś nam ucieka. Ale to nie oznacza, że kiedy przyjdzie śmierć, będzie koniec, bo śmierć nie jest końcem. Śmierć jest bramą. Śmierć jest, można powiedzieć, lekarstwem właśnie na te nasze wszystkie słabości, że w pewnym momencie, kiedy umieramy, umiera to, co słabe i grzeszne w nas, aby kiedyś mocą Jezusa Chrystusa, mocą mieszkającego w nas Ducha Świętego mogło powrócić do życia to, co święte i nieśmiertelne. Wtedy będziemy doskonali. Tu na ziemi jesteśmy słabi, upadamy, ale Pan Jezus nas kocha i dlatego daje, dał nam chociażby spowiedź, sakrament pojednania, gdzie przychodzimy wtedy, kiedy się nie uda i mówimy: Panie Jezu, przepraszam Cię, znowu mi nie wyszło, znowu ta pycha wzięła górę, znowu za bardzo myślałem o sobie i znowu dałem się inne we znaki, znowu się nakręcam, znowu się denerwuję, znowu mi inni przeszkadzają, znowu przeklinam i tak dalej, i tak dalej. Ja chcę, żeby coś się w moim życiu zmieniło. Pamiętajmy, duchowa walka ciągle trwa. I też czas Wielkiego Postu jest takim czasem, w którym robimy sobie różne postanowienia. Ale pamiętajmy, na czym one polegają. One nie polegają na tym, żebym teraz nie wiadomo sobie wymyślił coś wielkiego, a potem tego nie dotrzymam. Pamiętajmy, jeżeli zrobisz sobie jakieś postanowienie, to już diabeł zadba o to, żeby cię to zabolało. I tak jak normalnie byś z, z wieloma rzeczami nie mamy problemu, tak właśnie w Wielkim Poście, jak zrobisz sobie postanowienie, oj, to się licz z tym, że diabeł już ci da się we znaki, żeby ci pokazać, jaki ty jesteś słaby. A nawet gdyby tak się stało, nawet gdzieś tam nie wytrzymasz, nawet gdzieś tam upadniesz w tym postanowieniu, zjesz coś, czego miałeś nie jeść, słodyczy na przykład, wypijesz alkohol, chociaż obiecałeś, że nie będziesz, to nie poddawaj się, dalej próbuj od nowa. Idź do spowiedzi, wyznaj to i próbuj dalej. Bo diabeł chce cię zniechęcić, chce cię, chce cię w jakiś sposób, żebyś sobie odpuścił pewne rzeczy. Nie odpuszczajmy, kochani, ale ciągle trzymajmy się Jezusa, bo bez Niego leżymy. Bez Niego diabeł nas tak poprzekręca, tak, tak nas wywiedzie w pole, że, że się będzie ciężko zorientować, gdzie jesteśmy. Ale Pan Jezus jest naszym przyjacielem. I idąc właśnie tą drogą, szukając Go, robiąc pewne rzeczy nie dlatego, że, że tak wypada, ale dlatego, że kochamy Pana Boga, że chcemy, żeby z nami był, żeby nasze serce się na Niego otworzyło, po to chodzimy przecież do kościoła, po to się modlimy, po to idziemy do spowiedzi, do komunii, żeby powiedzieć: Panie Jezu, ja chcę.
Więc róbmy to właśnie po to, żeby Jezus tutaj w naszym sercu zamieszkał. Bo kiedy Jezus będzie w tym sercu, kiedy nasza relacja z Nim jest żywa, to i nasze relacje między sobą są super. Zawsze będziemy siebie widzieć i będziemy dla siebie otwarci i będziemy sobie pomagać. Bo właśnie o to chodzi w byciu chrześcijaninem. Kiedy jesteśmy razem, Jezus jest z nami. A kiedy Jezus jest z nami, któż przeciwko nam? Jeżeli Jezus jest w, naszych, w naszym sercu, to między nami jest miłość, więc zawsze się dogadamy. Kiedy się przestajemy dogadywać, jest to znak, że tego Jezusa brakuje i szybko trzeba do Niego wrócić. I właśnie czas postu jest tym czasem, kiedy mamy do Jezusa wracać, abyśmy się nie pogubili w życiu i nie zmarnowali łaski, nie zmarnowali tego, co Bóg dla nas przeznaczył, tego dziedzictwa, jakim jest niebo. Jeżeli chcemy tam kiedyś do tego zacnego grona świętych i błogosławionych wejść, to przychodźmy do Jezusa i w Nim szukajmy siły. I wykorzystujmy to, co daje nam Kościół. Te modlitwy, modlitwa właśnie post, jałmużna, to jest czas na to, abyśmy trochę inaczej spojrzeli na swoje życie. Byśmy rezygnowali też z pewnych rzeczy, dobrych rzeczy czasami, ale nie dla samego rezygnowania, ale po to, żeby w chwili pokusy być zaprawionymi. To jest to, co, co teraz oglądaliśmy właśnie w czasie tej wojny na Ukrainie. Jak Putin wysyła najpierw żołnierzy takich młodych, nieprzygotowanych i zaczął oni sobie nie radzą. On ma swój plan, bo, bo to, to, jest, to jest kwestia taka, że żeby, żeby powiedzmy zobaczyć, gdzie, jak Ukraińcy się będą bronić, gdzie są, gdzie jest największy opór, gdzie, gdzie, gdzie jest tego. Więc mięso armatnie idzie na, na przód, on się tym nie, nie przejmuje. To tak właśnie się dzieje, kiedy człowiek przestaje odnosić się do Pana Boga i tej relacji z Panem Bogiem nie ma. Przestaje się liczyć z drugim człowiekiem i z godnością ludzkiego życia. Jemu na tym nie zależy, to są dla niego statystyka. Tego się bójmy. Więc pamiętajmy, jeżeli będziemy przygotowani, jeżeli będziemy zahartowani w tym boju o, o duszę każdego z nas, to jesteśmy w stanie w przyjaźni z Panem Bogiem, w łączności z Panem Bogiem, współpracując z Panem Bogiem, jesteśmy w stanie nasze życie wygrać. Jeżeli nie będziemy trwać w tej postawie takiej walki duchowej, nie będziemy przychodzić do Jezusa, będziemy chcieli sobie sami w życiu poradzić, polegniemy bardzo szybko. Więc wykorzystajmy dobrze ten czas, który przed nami. On też minie szybko, bo w ogóle czas zasuwa bardzo, bardzo, w bardzo wysokim tempie. Ale najważniejsze jest to, że każdego dnia jesteśmy coraz bliżej nieba. Więc coraz częściej warto w to niebo spoglądać, by nie zgubić kierunku, w którym warto iść. Amen.